Siemanko, to znowu ja, Miłosz. Miłosz Miłek. I dzisiaj no znowu gramy w tą grę. I dzisiaj będzie odcinek, gdzie kupujemy robuksy. Kupujemy chyba tego peta. Patrzcie. O, co tu można kupić? Którego ja mam? To ja żadnego nie mam. No, muszę to przyspieszyć. To mi daje 12 tysięcy. O, teraz mam miliony. I robimy rebirtha. Rebirtha. Możemy 100. Dobra, robimy 500 rebirthów. Ile mamy? Rebirth. Niektórzy mają 600. Ale my mamy 141 rebirthów. Oni mają tu 600 milionów, coś takiego, nie? No to co, musimy ich wyprzedzić. Kiedy w tym pierwszym świecie będziemy? Za 5 milionów, więc to jest drogie. Ja to mogę się wspiąć chyba. Nie, chyba nie mogę. Nie wiem. Bo tu... Gdzie to? To jest tu. No widzicie, nie doskoczę. Muszę jakiś lepszy skok, ale tu nie widzę. Może w tym świecie. Najpierw kupimy za 5 milionów. Więc trzeba zbierać. Już mamy 2 miliony. Więc dobrze. Więc robimy rebirtha. Dobrze. Zrobiliśmy rebirtha i teraz ile? 14 tysięcy. Więc dobrze. A co tu jest? To jakaś energia. Nie wiem. Ale tu to. Jakieś pety. Damy tego i co? Za 50 tysięcy gemów. No dobra. No dobra.
No ale 20 tysięcy. Dobra. O, coś mamy. A tu mamy też ławę. Tutaj jest warte 4 miliony. A, 4 miliony ich jest. Tych 4 i tyle, no. No dobra, no to trochę ich jest. Więc co? No musimy, no jak nie oglądaliście wczorajszego odcinka, to właśnie gramy w tą grę. To jest taka podróbka Clicker Simulator, bo patrzcie, jak graliście, no to to jest bardzo podobne. O, albo kogoś oglądaliście. No, widzicie? To samo. Tutaj te same światy. Tu macie o, to. Tutaj o. Więc to jest mega podobne. Tylko nie ma tych skoków. O, dostałem 16 milionów. Fajnie. To kupujemy ten świat. Okej. I jest! Mamy świat! Mamy świat! O, pety. Za ile? Za robuxy? Fajne. Tutaj. Nie? Dobra, już wiem. Po co my to żeśmy... No dobrze, że żeśmy kupowali, ale nie trzeba byłoby. O, bo teraz mam 4 skoki. O. Kolejna wyspa. Tam jest już kolejna wyspa? O, fajnie. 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 Jesteśmy na kolejnej wyspie. O. Muszę zdecydowanie do tej przepaści, bo wiecie, tu zawsze jest więcej skoków. Za 50 tysięcy. No, te gemy są drogie. Teraz się o tym żeśmy przekonali. A to jest jajko. Za 5 milionów. Otwieramy.
Sztukę dostaliśmy. Jeszcze. No dobra. Osa. 30%. A ile one dają? 77. No to te papa. Dobra, te. Mamy to. Mamy to. Mamy to i mamy to. Dobra. Ile? 40. No, spadało. To jakieś gemy. No, musimy dziś. No, ja dzisiaj kupuję robuksy. No. Dobra. Co chcesz, gościu? Wysyłam. Ja wszystkich wysyłam. A, dobra. No jakieś... A to? To mogę ci dać, ewentualnie mogę ci dać to. No mogę mu dać. Proszę. Dobra. Dobrze. Też tego i tego? No ale 40. No dobra. Będę miał ten team. No dobra, to. Bez tego.
Gemy są. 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 Nie można gemów kupić? Jak to nie można gemów kupić? No i co no? Gościu. No patrzcie, nie można tu gemów kupić. No to ja mam teraz dwa skoki. No please, jeden gemik. 2, 3. Może zaraz się trafi. Idziemy tam. O, tam jest kolejna wyspa, ale... No i... 2, 4. Nie, to mamy. Czyli tu mamy 2. A to jest za 50 tysięcy. No to trochę dużo. A my gemów mamy gemy. A może klikniemy, to może nam... Nie, nie można gemów. <laughs> No. Ojejku. No co to jest to? Nie, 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 nie. Nie. Więcej. To ja dorzucę to. I to. Nie, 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 nie. Gotowe. Tak, można oferować to. I gotowe.
Dobra, no to... Nie, z tą gościem nie będę się. Bo to słabe rzeczy to jest. Robimy może... No musimy zrobić rebirfa. Mamy 100 rebirfów. 10 milionów. Gemy nigdy nie dostanie. No to zejdziemy do tego świata tego. O. Dobra. Idzie tutaj, bo mamy te dwa światy. Za bilion? Gdzie to można gemy kupić? Tam jest jakiś świat. Patrzcie. Ostatni świat. Nie mogę dodać. No to co, no. Klikamy, klikamy. Ale no, szkoda, że nie można tego kupić. Popatrzcie. Nie można tych gemów kupić. I po co ja to wydawałem? Nie. Bo tu mi coś dało, ale... Gdzie ja to robię? Gdzie ja to robię? Tu. No, 50 tysięcy. 40 tysięcy G. No, musimy niedługo te kupić za to. Albo to. No, jak zostawicie dużo łapek, to zrobimy to. Dobra. A to jest jakiś za... A, to jest trochę drogo, mi się wydaje. To wam się wydaje, że to jest drogo?
No bo mi się wydaje. Ile już mam petów? O, tego mam, tego mam. Tego mam. A nie, tego. O, ten jest najlepszy. To jest to. On, który jest za 2000 robuxów. Trochę drogo. No dobrze, to o. 200. No to trochę źle. Mamy to. Mamy tam 100 tysięcy. Mamy 661 rebirthów. Ale to się szybko nabija. Ale to się szybko. To szybko chodźmy do tych światów. A trochę nam gemy. Czy jak robimy rebirthy, to mamy gemy. Aha. Patrzcie, teraz mamy tyle. Robię rebirtha i już mamy tyle. No i dobrze, no. Gemów trzeba mieć dużo. A my cały czas robimy rebirthy. Więc cały czas to robimy. Dobra, chodźmy do tego świata. No, nie chciałem tu, tylko chciałem tu. O. No, musimy robuxy dokupić. No dobra. O! Silver. Ja 90 dodaję. No, no. To. Wygląda tu tyle. 10, 20, 40. Nie, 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 nie. To się nie opłaca. No właśnie.
5 milionów, a to jest tak... Gdzie ten świat? No, dobra, tutaj. Nie. A. No i co no? 23 miliony już mamy. I teraz kupię. Auto. Co? Osa. Sieria. Sztoła. Sztoła. Osa. Sztoła. Dobra. Więc możemy teraz. Hop, hop i hop. 60% szans. Dobra. Nie. Ma. Maszyna zawiodła. Nie, no ja nie. No gdzie? Ile mi to daje teraz? Jakieś... Czekajcie, rebirfa zrobię. Proszę, rebirth. Ile? Tylko 100 tysięcy. Nie no. Maszyna. Dobra, pszczółki mnie nie zawiedzi. Dobra. Jest, pszczółki. Dobra. Chociaż mamy jedno. No tak fajną pszczółkę. No i robimy na chwilę rebirfa. Zobaczymy, ile to daje. No to tak 200 daje. Ale oczywiście my zaraz to uzbieramy. Więc to jest żadna strata dla nas. O patrzcie, są 20. Robimy rebirfa. A gemy są potrzebne. A 38 tysięcy. No dobra, mamy już. Uzbieramy ciekawe. O, dobra, to są też pety. No i co no? Pszczółka. Pszczółka. Już nas nie stać.
Thompson pszczółki. O 38 tysięcy gemów. 2 na 2. Za 200, no. Trochę dużo nam daje. Świat. Tak, to jest napisane świt. Świt, może ten świt światło. No, świt napisali. Nie wiem dlaczego. No ale co, no. Jak to? O. A za ile jest? Za 40 milionów. No dobra. Drogo. O, i ja sobie teraz kupuję pety. Może dzisiaj robimy najlepszego peta. O! Najlepszego peta. Więc musimy dużo otworzyć. No, jak chcemy zrobić najlepszego peta w grze, to musimy takie dwa, no. Zobaczymy, ile będzie pszczółek. Często. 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 <laughs> Tu macie. Rzadko. Często. No i coś nie stać. Możemy zrobić o 5 levelów teraz. Teraz 20 możemy. No. Dobra. No i... No dobra, to co? Kończymy. Jeśli zrobimy tego peta. Hop, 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 hop. No i oczywiście, że. Dobra, to co? Kończymy. Zostawcie łapki do góry. No to ja żegnam.